No grubo będzie.
O, em.
Cześć, witajcie na kanale Kolba T V. Jest z nami Bartek.
Piotrek?
Mamy dla Was super informację. Jutro się...
Będzie działo! Ale co tak właściwie będzie się działo?
No jutro, czyli pierwszego lipca, rozpoczynamy nasze urodziny.
szesnaste urodziny. Co roku mieliśmy dla was super promocję.
Bo coś tam się wytnie.
Bo coś tam się wytnie.
I nie inaczej jest także w tym roku.
Co godzinę coś nowego.
Musicie śledzić naszego Facebooka, żeby nie przegapić.
Co godzinę coś nowego.
Czekaj, jakby to powiedzieć? Także podczas tegorocznych urodzin znajdziecie super promocje, wśród których będą...
Tu, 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 tu. Poczekajcie i przekonajcie się sami.
Dokładnie tak. Stary, widziałeś to? A nasze urodzinowe promocje znajdziemy gdzie?
Oczywiście na naszym Facebooku. Zapraszamy.
Zapraszamy.
No grubo będzie.